Cześć, witam Was. Kolejny sparring, tym razem gramy z Magic Poland, czyli Magic Poland kontra Brave Poland. Gramy sparring, dzisiaj będzie dosyć mocny sparring, Magic jest w top 10, Brave Poland w top 10, więc będzie się działo. Jak widzicie, maszynę losującą już mam dwie miseczki uruchomione, żeby nie było. Losujemy, tutaj nie podglądam, losujemy pierwszego gracza. Będzie to PWO3. POW3 i będzie grał, tutaj wylosujemy kogoś z Brave Poland i już gotowy. I będzie Fortis, żeby nie było Fortis, czyli piszemy na czacie PWO3 vs Fortis. No i czekamy, i czekamy, zobaczymy jak pierwsza walka pójdzie. Walka rozpoczęła. Przechodzimy do walki, zobaczymy, jak tutaj Fortis sobie poradzi kontra PWO3. Magic Poland kontra Brave Poland. I jesteśmy. Pierwsza para tutaj, pierwsza para. Odsunę sobie już kartki, no i czekamy. Obydwaj mają eliksir naszykowany. Tutaj sobie przyciszę, żeby nie było głośno. Dobra. I oglądamy. Tutaj Fortis widzę będzie Electro Wizardem. Spodziewałem się troszeczkę innego deku u niego, ale tutaj widzę PWO3 będzie chyba grał latającymi, czyli można się spodziewać lawy. No, Fortis tutaj się kulą wybronił. Już jest kolektor postawiony tutaj z pergobliny. No, jestem ciekawy, co tu Fortis wymyślił na ten sparring, bo przeważnie wiem, że on jest lawa jednak. Jednak jest lawa. No i <laughs> lawa kontra lawa. Oglądamy, dobra, oglądamy. Będzie lawa kontra lawa. Zobaczymy teraz, który ma lepsze karty na obronie. Tutaj szkielet i jest balon. Oj, i jeszcze poszedł Rage. A i widzę tutaj PWO3 też idzie lawa, balon. O, jest tutaj Super Gobliny, w ogóle jest ten gang właśnie. No zobaczmy, balon tutaj już Fortis się uporał z pierwszą wieżą. Zaraz PWO3 się upora z wieżą. No i oj, obydwoje już mają po jednej wieży zniszczonej. Ale tutaj widzę PWO3 idzie troszeczkę szybciej, bo ma ten kolektor. No i tutaj będzie ciężko Fortisowi. No zobaczmy. Fortis troszeczkę się zablokował z obroną. W ogóle nie ma czym się teraz wybronić. Że tutaj PWO dał balona i Fortis zamiast się bronić, to marudzi. No i tutaj ostatnia minuta została. Została ostatnia minuta. Zobaczymy, co tutaj będzie. Balon tam jeszcze. Jeszcze smok, mega minion. Oj, tutaj ostro pocisnął PWO3. Tutaj kula jeszcze na zbicie HP na wieży. No, Fortis jest naprawdę w ciężkich opałach.
No i wypuścił lawę. No nic mu teraz nie zostaje, tylko atakować na wieżę. Oj, tu już lawa poszła, nie ma czym odwrócić uwagi. To już jest po Fortisie. No i tutaj Fortis już straci tą wieżę, tutaj nie wybroni tego. 400, 312 HP, nie, to już nie do obrony. Fortis przegrał 3-1. Dobra, czyli zapisujemy sobie pierwszy punkt na Magic Poland 1. Ok. I przechodzimy do kolejnego. Kolejna maszyna losująca uruchomiona. Wyciągam karteczkę. Jest karteczka wyciągnięta. Accidental. Accidental będzie walczył. Sobie napiszę. Accidental i teraz losujemy kogoś z Brave Poland. Kogo tu mam? Grecik. Czyli lecimy Grecik. <laughs> Już się śmieją, że Fortis nie ma Eldera. Nie, nie, to nie była rozgrzewka. Teraz Accidental vs Grecik. Accidental rozpoczynam. Dał już zapytanie. Czekamy na rozpoczęcie. Jest Grecik. No i oglądajmy. Grecik, Brave Poland, Accidental, Magic Poland. I zobaczymy. Na razie jest 1-0. Zobaczymy. Oj, Grecik chyba będzie grał tutaj takim dekiem właśnie z beczką. Zobaczymy. Ma mega miniona. Zobaczymy, co Accidental tutaj wymyśli. Jest Electro Wizard, jest Tombstone. No i tutaj Grecik też ma lawę. Czyli Grecik też będzie grał na lawę. Tutaj Accidental Knightem poszedł. Jest armia szkieletonów w obronie. Jest Exe. Inferno Dragon. Można było się spodziewać, bo Grecik lubi grać Inferno Dragonem. Drugie tornado z lustra poszło. No i tutaj wybronił ten atak. Ładnie to wybronił. Dwa tornada, jeden egze. Ładnie mu to poszło, ale wieża troszeczkę tu została obita. Zobaczymy, jeszcze Grecik ma dwie karty nieodkryte, Accidental jedną. A Miner już poszedł, tutaj egze wybroniony jest. No ale ten Miner troszeczkę tam poskubał tą wieżę. No i zobaczmy, jeszcze mają po jednej karcie nieodkrytej. Accidental musi mieć coś mocniejszego w uderzeniu, chyba że ma bardzo taki lekki, przyjazny deck. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Armia szkieletonów u Grecika. Knight wypuszczony przez Accidentala. No ale czekamy. Tutaj jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte, jeszcze nic nie jest wiadomo.
Sam będę śledził z niecierpliwością egzę. Lawa znowu poszła w ruch. Zobaczymy, czy znowu Accidental będzie się bronił dwoma tornadami. Bardzo fajnie mu to wyszło. Jest drugi egze. No jest Inferno Dragon już puszczone. Oj, tutaj tornado już zadziałało, ale lawy nie złapało. Beczka troszeczkę doszła do tego celu. Tutaj ładnie te egze, ładnie to bronią. Wybroniły tutaj to. No ciężko i teraz idzie znowu lawa, idzie Inferno Dragon, który już padł. Mega Minion, który też już padł. <laughs> Teraz tutaj dwa egze takie naprzeciwko siebie. No i lawa. Aj, nie udało się, ale beczułka znowu leci. No, próbuje tutaj Grecik dosyć mocno. A i rakietę miał. No, miał rakietę. Czyli odkrył ostatnią kartę Accidental, ale jeszcze Grecik jeszcze ukrywa tą ostatnią kartę. Co on tam ukrywa? Dobrze, Egze, tutaj Knight, nie było loga w obronie. 876 HP na wieży, no tutaj Accidental ma co robić. Ciągle siedzi w tej obronie, a Grecik próbuje tak, ale teraz może się troszeczkę przesunie atak na drugą stronę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. A i armia szkieletonów Grecika poszła. Tutaj źle to było, źle. Oj, i rakieta. 277 HP. I rakieta i wygrywa Accidental. No ale walka do końca była ładna. Dobra, zapisujemy <laughs> punkt na Magic Poland. No, te dwie rakiety tutaj dały swoje. Dobra. Jest dla Magic Poland 2-0. No nie spodziewałem się. Dobra. Losujemy kolejnego szczęśliwca. Andrew. Andrew. Napiszę już sobie. Andrew VS Andrew. Andrew. I teraz Brave Poland kogoś. No, będzie Bartek. No, zobaczymy. Andrew kontra Bartek. No i mamy już walkę. Bartek, Brave Poland, Andrew, Magic Poland. No, dawaj Bartek. Liczymy na ciebie, że chociaż teraz jeden punkt pójdzie na korzyść Brave Poland, bo jeżeli teraz będzie przegrana, no to już mecz będzie w zasadzie rozstrzygnięty, ale gramy do końca.
Zobaczymy, czym tutaj nam koledzy będą grali. Armia szkieletonów tutaj wybroniła Knighta, jest armia szkieletonów też u Andrew na tego minera jest Dart Goblin. O i princeska z prawej strony. Horda tutaj wybroniła, ale princesa jeszcze z drugiej strony poszła, tam beczułka poleciała. No, logiem załatwiona i ta princesa tam mocno pobija tą wieżę, ale tutaj z prawej, z lewej strony udało się troszeczkę Bartkowi tą wieżę też pobijać. No i oglądajmy dalej, oglądajmy dalej. Dosyć widzę dwa ciekawe deki, będą beczki na pewno. Armia szkieletonów, dobrze, tutaj też rzucił przed wieżę, chociaż raz zadało cios. Goblinki. Armia szkieletonów również w obronie. I miner. Tutaj Dart Goblin zajęty, ale Andrew robi już atak też na prawą stronę. Horda tam wypuszczona jest. Ten Dart Goblin tutaj zaraz padnie, jest, udało się. Ale princeska to poczyści. No, oglądajmy, oglądajmy, naprawdę. Będzie dosyć ciekawe. Dzisiaj miałem na arenie kolesia, który miał princesę na 5. levelze i mój log już sobie z nią nie poradził. A mam chyba na drugim albo trzecim. No i beczka. No i teraz tutaj się nie udało. Na razie można powiedzieć, że obydwaj grają na taki remis. Jest Inferno Tower w obronie u Bartka. Beczka poleciała kulą. No tutaj się musiał <laughs> Bartek kulą wybronić. No i zobaczymy, co tutaj dalej nam wymyślą. Jest Miner. Accidental troszeczkę przeczekał z eliksirem. I teraz idzie Knight na prawą. Oj, też ma rakietę. I też wyczekują do końca z tymi rakietami. Czyli podobne strategie, co przed chwilą miał właśnie Accidental. No i tutaj Bartek musi się teraz troszeczkę sprężyć, bo ta rakieta tutaj jest niebezpieczna. Ten Dart Goblin, beczka. No tutaj ma teraz dobrze tym logiem, teraz szybko zagrał. Nie pozwolić. Ta princeska dobrze, nie pozwolić właśnie na użycie rakiety. Beczka poszła tutaj, rakieta i princeska dobrze tu pobija. I jeszcze jest w zasadzie jeden strzał został tutaj miner i może już tu być po walce. To może być już prawie po walce. I jest, Bartek <laughs> ładnie wygrywa. Mamy punkt pierwszy dla Brave Poland. Brawo. 2-1. No to było super. <laughs> Bartek luba. Dobra, losujemy czwartą walkę. Zostały już tylko po dwie kartki. Dragon. Dragon. Już sobie tutaj piszemy.
Dragon. Losujemy. Mamy Maxi King. Dragon kontra Maxi King. No i mamy już walkę Dragon Play Games kontra Maxi King. No i teraz liczymy, że Maxi musi wygrać, żeby Brave Poland doprowadziło do remisu. Dobra, zobaczymy, jak będzie. Magic Poland też są bardzo dobrzy gracze, więc życzę obydwu klanom, no zwłaszcza, że Brave Poland to mój klan, ale życzę obydwu klanom powodzenia. To są sparingi, bardzo fajna zabawa. Oglądajmy. Zobaczymy, czym nas tutaj uradzą. Będzie lawa. Ze strony Dragona będzie lawa, tutaj balon, czyli też prawdopodobnie można się spodziewać lawy. No ten balon naraz chociaż nie doszedł, ale tam też szkieletonki na dole były. No i teraz zobaczymy, czy Maxi King będzie miał się czym bronić. Czym? Jeszcze Graveyard ze strony Dragona poszedł. Oj, tutaj strzałki na wybronienie tego. Oj, tutaj będzie... Tu będzie nie, jeszcze Maxi King. Udało się strzałkami Mega Minion, ale wieża mocno, mocno oberwała. No zobaczymy. Maxi King, z tego co widziałem, sobie bardzo dobrze radzi na turniejach. Dragona troszeczkę mniej znam, bo nie jest w moim klanie. Maxi King będzie grał na pewno też lawą. Zobaczymy. Tutaj te minionki dojdą, obiją znowu troszeczkę tą wieżę. I jest lawa ze strony Maxi Kinga. I to będzie lawa prawdopodobnie właśnie z balonem. I lawa ze strony Dragona. Ale jest w obronie Inferno. Dragona, więc tutaj oj, jeszcze Mega Minion się pojawił. Ten balon tam się przedziera. Tutaj zostało i tu się ładnie udało jeszcze tym Lightningiem poleciał Maxi King. Ładnie tutaj to poszło i balon dojdzie do tej wieży. Troszeczkę tym Graveyard. A i troszeczkę właśnie mógł jeszcze poczekać Maxi King, ale też po wieży już. Też już po wieży jest. I tutaj jeszcze mocniejszy atak poszedł na główną wieżę. Dobrze, wybronił to troszeczkę Maxi King i jest lawa z drugiej strony. <laughs> Lawa z obydwu stron w zasadzie idzie. No dzisiaj mamy sparring z lawami. No ale już leci Inferno Dragon w obronie, balon, Mega Minion. Tutaj Mega Minion wspominał Dragona. Zobaczmy, jak to tu będzie wyglądało strzałkami. Teraz Maxi King zagrał. Jest Graveyard. Tutaj się wybronił Lightningiem.
No i tutaj teraz dobrze, teraz Maxi King właśnie dobrze wyczekał te strzałki, ale jest kula, tutaj broni się Mega Minionem, no i Maxi King tutaj troszeczkę już zaczął zmieniać taktykę, już troszeczkę zaczynał wyczuwać Dragona, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Jest lawa z środka, skraca, ale tutaj Inferno Dragon, Mega Minion, Minionki, jeszcze balon. Tutaj dobrze to rozegrał Maxi King i będzie chyba wygrana Maxi Kinga. No, mało brakuje, naprawdę mało. I jest. Maxi King wygrywa i jest w tej chwili 2-2 i teraz naprawdę będzie decydująca walka, kto wygra, czyli tu już nie ma co losować. Został Pitrosz kontra Game. Już Pitrosz kontra Game i teraz się decyduje, kto wygra sparring. No, teraz będzie naprawdę ciężko. Ciężko. Gramy, jest 2-2. <laughs> No, czekamy, czekamy na walkę. Pitrosz zaczyna, jest The Game, jesteśmy. Ostatnia walka dzisiejszego sparingu i teraz naprawdę będą emocje, naprawdę będą wielkie emocje. Życzę każdemu, żeby wygrał. Sparingi, fajna zabawa, naprawdę fajna zabawa, rozgrywka dla klanowiczów. No i to zobaczymy, The Game będzie standardowo chyba grał chyba Hog Riderem swoim. Zobaczymy, co tutaj Pitrosz wymyśli. Tutaj zdjął logiem i archerki trochę pomogły. No ale oglądamy, oglądamy. Jestem ciekawy, czym tutaj Pitrosz będzie grał. Jest Giant. Nie znam graczy Magic Poland, więc nie znam ich preferencji co do... Jest Hog Rider i Ice Spirit, ale tutaj poszła... Aj. Armia szkieletonów nie przedarł się Hog Rider nawet na chwilę. Exe i Giant. Oj, tutaj jest Inferno Tower. Czyli Giant zaraz padnie. Exe tutaj za dużo nie pomoże. Oj, nie spodziewałem się, Lightningiem zagrał Pitrosz bardzo ładnie. No i tutaj wieża już jest poobijana. No, The Game będzie miało ciężkie zadanie. Zobaczymy, zobaczymy, czy The Game podoła. Leci Ice Spirit. Hog Rider, ale tu już się pojawiły Fire Spirity. Tu The Game trochę kulą próbował rozbić, ale nie udało się. Spodziewał się jeszcze chyba armii szkieletonów. No nie za bardzo to wyszło.
Jeszcze dwie karty Pitrosz nieodkryte, The Game jedną. No i mamy Gianta. I co teraz będzie? Tutaj jest Ice Spirit, Ice Golem i Hog Rider. Exe w obronie. Jest Tornado. Już odkrył jedną z dwóch kart, które jeszcze nie miał odkryte. Hog Rider doszedł na wieżę. No ale idzie Giant. Exe. Jeszcze Fire Spirity się pojawią. Jest... Udało się tutaj Inferno Tower postawić, to zlikwiduje tego Gianta. Udało się, jeszcze Exe został. Jest Giant tutaj w ataku, teraz będzie znowu, jest ostatnie 30 sekund, Exe. No zobaczymy. Na razie Pitrosz jest bliższy wygrania. Tutaj próbował to trochę... A nie udało się, ciężko, to będzie ciężko wygrać Game'owi. Pojawił się jeszcze do tego drugi piecyk, tutaj już naprawdę pójdzie niezły atak pójdzie. Inferno Tower jeszcze tutaj. Aj, tu już ciężko The Game'owi. Udało się. 930 HP, dogrywka. No tutaj się <laughs> Game musi bronić ostro. Teraz próbuję na prawą stronę, ale to no nie udało się. Ten Hog Rider poszedł na ten piecyk. No i znowu Hog Rider nie dojdzie. No tutaj ciężko ma Game. Piecyk znowu poszedł, Exe poszedł teraz w drugą stronę, ale jest Exe ze strony Game'a. Został teraz odkryta ostatnia karta, ale jeszcze Pitrosz nie odkrył swojej ostatniej karty. I ten Giant tam dojdzie? Nie, nie doszedł. Ale był Lightning. No ciężko, ciężko. Znowu Giant. Ciężką przeprawę ma Game. Hog Rider znowu. Próbuje tutaj The Game, próbuje, ale nie wychodzi. 980 HP zostało. No ale Pitroszowi to już zostało w zasadzie na Lightninga. Niedużo ten Lightning będzie brakowało. Oj, teraz nie, przestrzelony, bo były Archerki, Inferno, ale tutaj oj, to może nie, jeszcze 408 HP, ale to już naprawdę niewiele Pitroszowi brakuje do wygranej. Exe, Hog Rider, oj, ten piecyk znowu się tutaj pojawił. Jeszcze Tornado. No ciężko, ciężki deck. Pitrosz ma niezły deck. I nieodkryte jeszcze wszystkie karty. Jestem ciekawy, co on tam ukrywał. No i tu już 62 HP i po walce. Magic Poland wygrywa w ostatniej walce sparingu 3-2. Bardzo ładne, bardzo fajne walki. Jestem ciekawy, a zobaczymy, co tam Pitrosz ukrywał jako ostatnią kartę.
Nie mogę sobie podejrzeć. Pitrusz tu ukrywał, bo on nie miał chyba wszystkich kart odkrytych. Albo mi się gra zbugowała. Dobra. Dobra. Dziękuję Wam za kolejny sparring. Magic Poland wygrywa z Brave Poland 3-2. Widzimy się na kolejnych sparingach. Do zobaczenia.